Cześć, witajcie, z tej strony Władek. Witam Was w ulubieńcach lutego. No i jak mogę zacząć ten filmik? Luty zleciał nam bardzo szybko. Był to wyjątkowo zimny miesiąc, ale jakże wspaniały. Nie wiem, nie umiem tego. Kojarzycie, jak youtuberki czasami próbują zaczynać ulubieńców podsumowaniem miesiąca w taki sposób, jak na przykład podsumowało się odcinek w Gotowych na wszystko pod koniec, gdzie to jest taki trochę refleksyjne i filozoficzne. Nie wiem, ja tego nie potrafię. Jeżeli komuś przychodzi to naturalnie, to spoko. Róbcie takie początki, ja niestety nie daję rady. A jedyne, co mogę powiedzieć na temat lutego, że to był pierwsza połowa, bardzo intensywna, bardzo przyjemna, ostatni tydzień, totalna masakra, mam depresję. Ale nie będziemy o tym dzisiaj gadać, tylko będziemy gadać o tym, co najbardziej lubiłem w tym miesiącu kosmetycznie, bo jest to kanał kosmetyczny. Okej, bez zbędnego jeszcze dłuższego wstępu przechodzimy do moich ulubieńców. Patrząc na mnie, jak możecie zauważyć, mój styl trochę się zmienił. Aktualnie look, który mam na sobie, jest lookiem, który preferuję na co dzień. Może nie na co dzień, bo wtedy, kiedy pracuję, nie maluję się wcale, ale jeżeli gdzieś wychodzę i chcę wyglądać super, przynajmniej czuć się super, to zazwyczaj sięgam po ten look, który mam aktualnie na sobie. Dlatego też dużo z tych ulubieńców jest związanych właśnie z tym lookiem, ale zacznijmy może od pielęgnacji, bo chyba w ten sposób wolę zacząć ten filmik. I jeżeli chodzi o pielęgnację, to w tym miesiącu dla mnie wygrywają olejki z Evre. Używam tego Essential Oils i Magic Rose. Oba są bardzo, bardzo fajne. Jeden wolę na noc, drugi wolę na dzień. Ten Essential Oils są odrobinę... Ten olejek jest odrobinę lepszy na dzień, dlatego że szybciej się wchłania. I tak, właściwie chyba tylko i wyłącznie przez to, że szybciej się wchłania. Ma bardzo ładny zapach, zapachem przypomina olejek z Kiehl'sa i mam wrażenie, czytając jego skład, że on ma bardzo, bardzo właśnie podobny skład, więc jeżeli jesteście zainteresowani olejkiem, nie pamiętam, który to dokładnie był, ale jednym z tych na dzień albo na noc z Kiehl'sa, to to może być jego odpowiednik w dużo, dużo tańszej wersji, bo kosztuje około 30 zł. Jeżeli uda Wam się złapać na promocji, to za 20. Magic Rose, bardzo odżywczy, lepszy na noc, dlatego że dużo dłużej się wchłania. Jeżeli nie lubicie używać olejków na całą twarz lub uważacie, że są dla Was na przykład zapychające, możecie po prostu wmieszać jedną kroplę do Waszego kremu. Zresztą tak samo jest podane to na opakowaniu tych olejków, że możecie tak zrobić, na przykład mieszać z Waszymi ulubionymi kremami. Za co je bardzo polubiłem, to poza tym, że to jest dodatkowy krok w mojej pielęgnacji, a im więcej kroków w mojej pielęgnacji, tym dla mnie w mojej głowie lepiej. Natomiast za co je bardzo polubiłem, to za to, że zauważyłem, że moja skóra ostatnio jest dużo bardziej ujednolicona, jeżeli chodzi o koloryt. Owszem, powstają od czasu do czasu jakieś niedoskonałości, natomiast jeżeli chodzi właśnie o koloryt, to moja skóra jest bardziej taka gładka, mniej czerwona, bardziej ukojona.
I zauważyłem właśnie tą zmianę, od kiedy używam tych olejków, a to będzie już ponad miesiąc, więc serdecznie Wam polecam, jeżeli chcecie dodać coś do Waszej pielęgnacji, uważacie, że czegoś Wam brakuje, możecie spróbować z olejkami. Teraz może Wam pokażę narzędzia, które bardzo lubię ostatnio i które bardzo są dla mnie pomocne w wykonywaniu właśnie tego makijażu i ogólnie makijażu. We Francji, bo niedawno byłem we Francji, zakupiłem sobie gąbeczki z Real Techniques, te małe erasers, nie wiem dokładnie, jak się nazywają, po prostu są to z tych małych gąbeczek typu Beauty Blender. I powiem Wam, że wcześniej uważałem, że może takie mini gąbeczki nie są za bardzo przydatne, bo równie dobrze można wszystko wykonać taką większą, mega brudną, <laughs> nie umyłem jej jeszcze, ale większą gąbką Beauty Blender. Natomiast powiem Wam, że używając takich mniejszych gąbeczek stwierdzam, jedna jest mokra, używana, druga jest jeszcze nowa, nieużywana. Stwierdzam, że jednak jest to o wiele bardziej wygodne. Owszem, możemy zrobić wszystko tym większym Beauty Blenderem, ale ten mniejszy daje odrobinę więcej precyzji i odrobinę więcej kontroli. I tak właściwie ostatnio zdecydowanie bardziej wolę używać tą małą gąbkę nawet na całej twarzy, kiedy chcę na przykład wyblendować korektor lub nawet podkład, niż taką większą. Ja ogólnie jestem fanem takiej precyzyjnej roboty, dlatego też kiedy robię sobie całą twarz, to do niej zazwyczaj używam zamiast normalnego dużego pędzla, jeżeli chcę zrobić to pędzlem, tego małego pędzla. Tym całym pędzlem robię całą twarz. Po prostu wolę mniejsze rzeczy chyba, moja twarz też jest dość mała. Ogólnie jestem dość małym człowiekiem. Wolę mniejsze narzędzia do wykonywania makijażu, dlatego że wolę trochę więcej precyzji w nim. Więc tak, ale te gąbeczki były naprawdę świetnym zakupem dla mnie. Kosztowało około 11-12 euro. Mamy w środku dwie sztuki, bardzo łatwo się domywają, o dziwo. I tak po prostu bardzo, bardzo przyjemnie mi się z nich korzysta i serdecznie Wam je polecam. Nakręcę dla Was też haul zakupowy. On jest bardzo mały, ale nakręcę dla Was właśnie haul zakupowy z produktami, jakie kupiłem we Francji. Jeżeli jesteście ciekawi, to będzie mój następny filmik. Następnie, zostając jeszcze przy narzędziach, pokażę Wam pędzel, który bardzo mi właśnie pomaga podczas wykonywania tego makijażu, który mam aktualnie na sobie, i ogólnie jest to przydatny pędzel. I mówię tutaj o pędzlu Hoola z Benefitu. Oczywiście to nie jest jakiś wyjątkowy kształt, to nie jest jakiś wyjątkowy pędzel. Jest to pędzel syntetyczny, który wygląda bardzo, bardzo ciekawie, jest bardzo dobrze wykonany. Oczywiście możecie znaleźć podobne pędzle, podobnej jakości w innych firmach o wiele taniej. Natomiast ja dostałem ten w prezencie i po prostu z ogromną przyjemnością go używam. Mało tego, że pięknie wygląda, to też spełnia swoje zadanie i po prostu przyjemnie mi się go używa. Przede wszystkim używam go do bronzeru. I bronzer to jest też mój kolejny ulubieniec. I tutaj też będzie plugin z Benefitem, dlatego że razem z tym pędzlem używam, <laughs> pędzlem Hoola, używam bronzera Hoola. Od kiedy go użyłem w W pierwszym wrażeniu. Bardzo mi się spodobał i jest bardzo ciepły. Moim zdaniem jest to mega ciepły, praktycznie pomarańczowy bronzer, czyli że idealny do robienia sztucznej opalenizny. I dlatego właśnie mam go naniesionego tutaj na nosie, na policzkach, właśnie żeby sprawić wrażenie delikatnie opalonej cery. Tak, jest to super łatwo blendujący się bronzer, który nie robi plam. Bardzo ciepły, bardzo ładnie wyglądający na skórze i też jest kolejnym produktem, z którego bardzo, bardzo chętnie korzystałem w lutym. Tak. I przechodzimy do ostatniego mojego ulubieńca i... A nie, jeszcze będzie jeden. Czyli, że przedostatniego mojego ulubieńca. Jest to combo tak naprawdę. Jest to kredka z Rimmela brązowa i pisak do brwi z Catrice. I obu tych produktów aktualnie używam. To prawda pisak nadal zostaje do brwi. Natomiast obu tych produktów używam aktualnie przede wszystkim do tego, żeby robić moje fałszywe piegi. Zawsze mi się myli i próbuję nazwać to pieprzykami albo kurzajkami, ale to są piegi. Tak, kredki używam najpierw, żeby zrobić takie większe piegi, natomiast pisaka używam później, żeby zrobić mniejsze, bardziej takie dokładniejsze piegi, bo ostatnio jestem właśnie fanem sztucznych piegów. Nie żałuję, że nie mam własnych. Podoba mi się to, że moja skóra jest gładka i jednolita, natomiast od czasu do czasu bardzo mi się podoba posiadanie piegów i aktualnie jestem właśnie w tym trendzie, bo to jest trend, wszyscy to robią. Ja spróbowałem i zakochałem się w tym, bardzo podoba mi się sobie w piegach, wszystkim innym też robię piegi, jeżeli tylko mnie poproszą, a właśnie te dwa produkty bardzo mi w tym pomagają. Jeżeli jesteście ciekawi, jak robię swoje piegi sztuczne i chcielibyście zobaczyć taki filmik, to koniecznie dawajcie mi znać. Sorki za SMS-a. Telefon już wyciszony i ja do Was przychodzę. Pokazuję Wam teraz mojego ostatniego ulubieńca z miesiąca luty i trochę przed lutym, a jest to Anastazja paletka z rozświetlaczami. Co prawda tutaj nie chodzi mi już o całą paletkę, a o kolor Pink Heart. Tak, Pink Heart. Czyli, że różowy rozświetlacz, nie wiem, czy jesteście w stanie to zobaczyć, ale na moich policzkach właśnie on dzisiaj jest. Ogólnie stałem się ogromnym fanem dwutonowych rozświetlaczy, czyli że tych takich nieoczywistych. Na pewno z czasem zacznę się bawić też innymi kolorami, ale aktualnie naprawdę Pink Heart zawładnęło moim sercem i nie mogę go odstawić. Kiedy byłem w Paryżu, też miałem ze sobą tą paletkę i wszyscy też przeatakowali mój Pink Heart. Trochę już widzę w nim wgłębienie, co zaczyna mnie przerażać, dlatego że wiem, że jak zużyję jeden kolor, to będę musiał kupować całą paletkę, bo niestety nie ma uzupełnień do niej. Natomiast jest to bardzo fajny rozświetlacz, bardzo ciekawy rozświetlacz, ogólnie ta paletka jest bardzo dobra. Nie wiem, i też cieszę się trochę, bo czuję się, jakby mi się udało wyłamać z tego looku naturalnego. Nie wiem, czy rozumiecie, o co mi chodzi, po prostu przez... No wiadomo, już i tak maluję się, więc i tak się jakby trochę wyłamuję poza standardy i poza normalnie właśnie przyjęte normy społeczne. Natomiast ten look i te dwutonowe rozświetlacze i to wszystko, co robię ostatnio, daje mi wrażenie takiego większego wyzwolenia i jeszcze większego wyłamania się spoza tego, że Wiecie, jak robiłem ten mój makijaż mega, mega naturalnie, to jednak to ciągle było takie dopasowywanie się, bo on miał być niewidoczny. Teraz po prostu chcę, żeby był dobry. To znaczy, nie będę chodził z doklejonymi rzęsami, tak myślę na razie. Ostatnio mówiłem, że nie będę robił czegoś takiego, ale wszystko się zmienia. Nie wiem, cały czas się zmieniam. Mam wrażenie, że jestem już innym człowiekiem niż byłem kilka miesięcy temu i jest mi z tym dobrze. Cieszę się z tego powodu. To też wszystko zależy od tego, jacy ludzie są naokoło mnie i kto mnie otacza. Dobra. Chyba koniec z dzisiejszymi ulubieńcami. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, pamiętajcie o stawieniu łapki do góry. Z tej strony zaproponuję Wam jakiś mój poprzedni odcinek. Z tej strony zaproponuję Wam jakiś odcinek, który Wam się może spodoba. Na daty będziecie mogli mnie zasubskrybować. I tak, ja się zabieram za kręcenie kolejnego odcinka z tym, co kupiłem w Paryżu. Mam nadzieję, że będziecie ciekawi. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!